Dzień dobry. dziewiąty listopad, sobota, dziewiąta trzydzieści. Umówiłem się z Wojciechem w tym miejscu w lesie. Plan na dzisiaj dojechać do Śliwna, do kładek. Raczej nie będziemy ich forsować. Zobaczymy tylko, jaki jest stan Narwi i może na zerwany most w Kruszewie. Zobaczymy, jak pogoda na to pozwoli, bo właściwie jest już trochę zimnowato i tak pochmurno, deszczowato bym powiedział. Na wszelki wypadek wziąłem drona, jak będą możliwości techniczne i prawne, odpalę. Zobaczymy, jak to wygląda z góry. Także co? W drogę! Zapraszam na przygodę. Jedzie Wojciech. Punktualnie jak coś. Dzień dobry, inżynierze.
Dobry. A no co pan tutaj do lasu? Co panu tu? Jest pozwolenie od leśniczego?
To proszę, pytanie od, <laughs> od internautów. Czy ty się wybierasz na jakąś, że tak powiem, biwak zimowy?
No a jak zimno jest.
Co w tym plecaku? Herbatka czy dżin z tonikiem?
Trawka. <laughs>
Uważajcie, bo Wojciech ma plecak poważnie zaopatrzony. Kawa jest?
Jest.
I co? A jest narożeń?
Jest.
Także będzie kiełbaska, ale chyba nie z rożem. Dobra! W drogę!
Mam rękawiczki.
Niewodnica i okolica.
Ładnie wyglądają, ale
Co, Wojtek, zimno w ręce?
tak słabe są.
Ja mam dobre takie rękawiczki na tą porę.
Stare.
Docieramy do przystań, tak się nazywa ta miejscówka nad rzeką Narwią, w miejscowości Topilec. No i taki jest stan Narwi, bym powiedział, nie za duży, Akuratny bym powiedział, ten stan jest. Tak jak na tą porę roku, chociaż wydaje się mi, że trochę może mniejszy. Pójdziemy tam dalej do Śliwna. Porównamy. Jak ci, Wojtek, stan Narwi wygląda? Dojechaliśmy do kolonii Topilec. Zaraz udam się tam nad brzeg. Zobaczymy, jak Narew wygląda tutaj z tej perspektywy. No dobra, taki widoczek z tej wieży. Nie za bardzo widać rzekę, bo ona jest tam w oddali. Trzeba tym mostkiem będzie tam podejść nad samą Narew i zobaczyć. Idziemy. Latem to jest to nie do przejścia. Tak zarośnięte jest trzcinami, że nie ma szans. A teraz proszę, elegancko się idzie, łatwy dostęp do, do rzeki. Mamy w całej okazałości Narew. Ech, raczej bym powiedział, że tej wody jest normalnie. Nie jest to jakiś stan mały. Wojciech sobie na wieży jeszcze jest. Także teraz co? Do Śliwna. Dojeżdżamy pomału do Śliwna. Do kładki właściwie w Śliwnie. Zobaczymy, jaki jest stan Narwi. Dojechaliśmy do celu naszej wędrówki się do Śliwna. Poziom wody jest dosyć niski. Także nie będziemy się przeprawiać raczej, raczej na pewno. Chyba że ręcznie w i z powrotem. No stwierdziliśmy, że się nie będziemy przeprawiać. Jest dosyć chłodno. Tu przy tych kładkach od strony Śliwna jest taki, można powiedzieć, miejsce na ognisko, miejsce na parking, bardzo dobra infrastruktura, bo można sobie, tak jak mówiłem, tu ognisko, jest miejsce na grilla, ale też jest miejsce, tak jak tu widzimy, na, na kiełbaskę. <laughs> Na kiełbaskę z butli gazowej, także Wojciech kiełbaskę, ja kawkę.
No ciekaw jestem, ale ja tutaj nie będę brudzić, nie będę brudzić.
Pięć minut później efekt.
Na każdy wyjazd brałem.
Kawka wypita, kiełbaska zjedzona. Wojtek, jak smakowała kiełbaska?
Suchary podjedzone.
Suchary podjedzone. Także humory dopisują. Pogoda troszkę mniej, ale też nie jest, nie jest beznadziejnie i, i śniegowo.
Nie damy się.
Nie damy się, także pomału wracamy. No dobra, słuchajcie, <laughs> trzeba to jakoś podsumować. Kilometrów około pięćdziesiąt, ale no było trochę chłodno. Wojtek, jak tam tobie się jechało? Ciepło było?
Ciepło!
<laughs> Ciepło. Słuchajcie, kawka, kiełbaska, no to i każdemu ciepło się zrobiło. Ale tak na poważnie, no taki wilgotno było i trochę chłodnawo pod sam koniec. Także na pewno trzeba cieplej się ubrać. Ale fajny wypad, ładne widoki.
Wojtek do biegania ci się.
<laughs> Także pozdrawiamy serdecznie i uprasza się jakiś łapkę, ślad węglowy, podanie odcinka dalej. Także cześć, trzymajcie się. Chyba w poniedziałek też wybieramy się, także do usłyszenia.
No dobra.
Żegnamy Wojciecha, do następnego, cześć.
No na razie.